Ekscelencjo, księże arcybiskupie, ekscelencje, księże kustoszu, moi drodzy, szanowni państwo, Rzeczpospolita gorąco pozdrawia wszystkich mieszkańców Latyczowa i okolic, wszystkich mieszkańców Ukrainy. Chcemy przede wszystkim podziękować i kieruję to do kustosza Latyczowskiego Sanktuarium za wielką pracę w tym miejscu, za to wspaniałe dzieło ewangelizacji, tą wielką odpowiedź na podstawowe pragnienie człowieka, jakie wyraża w trudnych sytuacjach, często po zniszczeniach, po wojnach, to jest pragnienie obecności Boga, pragnienie Boga. Na to wielkie pragnienie Latyczów odpowiada. Urodziliśmy się, wielu z nas, moja generacja, nie mieliśmy poczucia, że chrześcijaństwo i wolność może wrócić na Ukrainę. Ja urodziłem się w 1964 roku. To wielkie szczęście, że chrześcijaństwo i wolność tu wróciła na tą ziemię, bo wydaje wspaniałe owoce, tak? To czujemy i widzimy pokój społeczny jakiś, godność człowieka, wzajemny szacunek. To są wszystko owoce chrześcijaństwa. A wszyscy mamy poczucie, jak Ukraina pragnie pokoju, jak pragnie żyć w pokoju. Tak. W pokoju i swobodzie. Arcybiskup Mokrzycki, ksiądz kustosz, wspominał pielgrzymkę Jana Pawła II na Ukrainę, tą wielką pielgrzymkę, która wydała tak wspaniałe owoce. Ale przypominamy sobie, że Jan Paweł II był orędownikiem niezależnej Ukrainy i swobody Ukrainy od początku swojego pontyfikatu, tak? W 1988 roku jeszcze komunizm istniał. To powiedział Europie, tej starej, zasobnej, bogatej Europie: musicie otworzyć drzwi na wszystkie narody Europy Wschodniej, także na Ukrainę.
Pragniemy zatem pokoju, pokoju społecznego. Tego chcemy życzyć. Rzeczpospolita bardzo konsekwentnie, i to chcę powiedzieć w imieniu Senatu Rzeczypospolitej, ale także wszystkich władz, wspiera niepodległość Ukrainy, jej niezależność, współpracę z narodami Europy. Tu się nigdy nic nie zmieni. Możecie liczyć na naszą przyjaźń, na naszą konsekwencję. Chcę dzisiaj na ręce księdza kustosza przekazać medal Senatu Rzeczypospolitej. Wybity w ostatnich miesiącach medal Senatu Rzeczypospolitej, Parlamentu Rzeczypospolitej z wyrazami szacunku dla tego, co tu podjęliście i dla owoców, wspaniałych owoców ewangelicznych, społecznych Sanktuarium Latyczowskiego. Księże kustoszu, proszę przyjąć ten medal. Życzymy z całego serca. Jestem tu z moją żoną Lidią, z panem senatorem Pająkiem, z konsulem generalnym, który jest waszym stałym opiekunem. Myr dla Ukrainy, myr Ukrainie.